Europejski wynalazek zwiększa wydajność i uwalnia chłopów od niewygodnej pracy sierpem. Kosa często uważana jest za jeden z najważniejszych w ostatnim tysiącleciu wynalazków związanych z rolnictwem. Jej pojawienie się w gospodarstwach europejskich w drugiej połowie XIII wieku w niewyobrażalnym wprost stopniu zrewolucjonizowało uprawę roli. Początkowo narzędziem tym koszono jedynie trawę, a później również zboża. Kosa składała się z ostrza w kształcie łuku zaostrzonego po wewnętrznej stronie i z długiej, drewnianej rękojeści, tak zwana kosiaka. Dzięki niej żniwiarz mógł ścinać trawę w pozycji wyprostowanej, co stanowiło znaczny postęp w stosunku do krótkiego sierpa, który od żeńcy wymagał pracy w stale pochylonej pozycji. Doświadczony żniwiarz z sierpem, narzędzie to w zasadzie nie zmieniło się od czasów jego wynalezienia około 5000 lat temu. Mógł obrobić najwyżej 0,3 hektarów dziennie. Natomiast kosiarz już ponad 0,4 hektary. Ergonomiczny kształt i wykorzystywanie podczas pracy zasady dźwigni sprawiły, że w XVI wieku kosa stała się ulubionym narzędziem żniwiarzy, a gdy jej ostrze osadzono na sztorc, zasłynęła jako broń wykorzystywana w wielu powstaniach chłopskich. Pod koniec XVIII wieku na kosiaku zamontowano dodatkowe elementy, dzięki którym jednym ruchem można było ściąć i zebrać zboże w snop. Ta innowacja w zasadzie podwoiła wydajność pracy. Kosa pozostała najważniejszym narzędziem rolniczym aż do wynalezienia w 1831 roku mechanicznej, ciągniętej przez konie tyle zboża, ciągniętej przez konie żniwiarki, która mogła w ciągu jednego dnia skosić tyle zboża, co 10 mężczyzn z kosami. Niemniej nie oznacza to, że całkowicie wyszła z użycia. Nadal bywa stosowana w trudnym terenie.
Kosa zapewniała szybszą pracę niż starożytny sierp o krótkiej rączce i zagiętym ostrzu. Strona internetowa Countryside Museum.